Dobra, w miarę to wyschło, także można kontynuować. Tylko ja to jest tego typu, że rozrobię sobie tylko troszkę tego, jak to się nazywało? Tej żywicy, o, rozrobię sobie tylko trochę, żeby złapać ten kształt, bo jak się robi wszystko naraz, to żywica, to włókno szklane nie chce się trzymać swojego tego kształtu, który my chcemy i po prostu się wyrzuca dużo niepotrzebnej żywicy, która już jest rozrobiona. Dlatego się rozrabia wszystko pomału, w małych ilościach i krok po kroczku się robi element ten, który potrzebujemy. Bo inaczej można bardzo dużo wyrzucić i Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. No, ładnie zaschło. Elegancko. Jak tyle da się wydrzeć. O. Będziemy mieli taki kształt. Dla mnie bomba. Teraz trzeba jakoś wypełnić tutaj w środku.
Dobra, teraz sprawdzimy, jak to wygląda. Mniej więcej w ten sposób. Tu się trochę nadlało. Leżało nierówno, ale to się nic nie dzieje. Wezmę to, spiłuję teraz przed położeniem następnej warstwy i myślę, że to będzie na tyle. Poczekamy, aż wtedy wyschnie. Opiłuję to, co nie potrzebuję i będzie można dziury wiercić w tym miejscu, co potrzebuję i pomalować, żeby jakoś to miało ręce i nogi.
No i gitara. I teraz czekamy, aż to wyschnie, będzie można wyszlifować i pomalować. Elegancko. Dobra, zobaczymy. Ostatnia warstwa nałożona, w miarę suche, w miarę twarde. Nie klei się nic. Można zacząć szlifować. Wyszlifuję na potrzebny kształt i będę mógł pomalować i w sumie zakładać. I tak to wygląda po szlifowaniu. Jak dla mnie elegancko. Teraz idę, pomaluję to na czarno i będę... A, dziurę jeszcze muszę wywiercić. I będę montował na auto. A oto efekt końcowy. Braket jest dopasowany, dziura wywiercona, śrubka przygotowana. Całkiem inna, bo tamta była tak zardzewiała, że się nie nadawała do niczego. I mówię, no i to będzie działało do pierwszej stłuczki. Mam nadzieję chociaż, że tak się nie stanie. No ale zobaczymy. Prawda? Mówię, będzie kiedyś możliwość, będę miał możliwości na tyle, to będę mógł dorabiać metalowe elementy. A nie kombinować jak koń pod górę <laughs> ze wszystkim.
Dobra, na dzień dzisiejszy auto wygląda tak. W sumie większość już jest porobiona. Zostały jeszcze do zamontowania przednie światła i tapicerka drzwi w środku. Zderzak właśnie zamontowałem. A, sorry, jeszcze została rejestracja z tyłu. I kołpaki. <laughs> Tak to wygląda. Mówię już, całkiem nieźle się prezentuje. W miarę jak samochód. Prawda? I na dzisiaj to by było tyle. Jest już godzina 20. Też jestem zmęczony, nie sądziłem, że tyle czasu mi zajdzie. Także kończę. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia jutro. Na razie, cześć.